E, Witam. Chciałem się podzielić tym, e, czego doświadczam od lat, od dziewięciu lat w zasadzie, e, a jest tym odnalezienie Boga, e, tego, że słyszę teraz Jego głos, e, kiedy się modlę i nawet kiedy nie modlę, tylko chodzę z Nim i rozmawiam. E, Słyszę głos Najświętszej Matki, e, Ducha Świętego, Anioła Stróża. Jest to niesamowite. Dostałem też dary, którym jest dyktowanie tekstów, które Bóg mi dyktuje, abym przekazywał je innym dla rozwoju Kościoła katolickiego i prawdy, które potwierdzają, nic nie zmieniają z tego, co mówi Kościół katolicki, bo tylko to jest fundamentem i ani kropka nie może się zmienić, ale są to prywatne objawienia, które mają wspierać zrozumienie Biblii i prawd wiary. Jednak nie było tak od początku. Przez kilka lat nie słyszałem żadnego głosu, kiedy zacząłem szukać Boga dziewięć lat temu, ale zaczę-, zacząłem czytać Biblię, zacząłem szukać Go wśród duszpasterzy na internecie, takich jak ojciec Szustak, Pawlukiewicz. Zacząłem szukać informacji i odpowiedzi na pytania, które mi się pojawiały. Pukałem, jak mówi Biblia, i znalazłem. Prosiłem Boga, żeby mi się objawiał, żebym Go mógł lepiej kochać, żebym mógł Go lepiej rozumieć. Szukałem, szukałem i dopiero kiedy Bóg widział, że jestem gotowy na to, żeby mnie prowadził, Bóg coraz bardziej się przede mną odkrywał, dając mi coraz więcej darów i łask, którymi staram się dzielić w tych filmikach, między innymi z innymi ludźmi, jako świadectwo istnienia Boga i potwierdzenia tego, o czym mówi Kościół katolicki. Nie, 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 nie chcę mówić niczego innego. Wiem, że Kościół katolicki, sakramenty jego, sama msza święta i przeżywanie jej pełne jako etapów oczyszczania się z, z grzechów, wielbienia Boga, składania darów na ołtarzu Bogu, przyjmowania następnie darów, ofiary z rąk Chrystusa, która w postaci Eucharystii uświęca nas. To wszystko jest bardzo istotne. Więc w zasadzie to chciałem tylko powiedzieć, ponieważ wielu ludzi, których znam, ja samemu kiedyś tak było, że nie wierzyłem w Boga, próbowałem trochę, ale za mało. I wielu ludzi mówi, że nie, ja już szukałem, bo chodziłem do kościoła przez jakiś czas, ale to nic nie działało. No pytanie, czy się uświęciłeś? Pytanie, czy chodziłeś raz w tygodniu, czy chodziłeś codziennie, żeby Duch Boży mógł oczyszczać tobie duszę. Czy naprawdę czytałeś Euchary-, Ewangelię, Biblię? Czy szukałeś odpowiedzi Boga? Czy modliłeś się o to, żeby Bóg się dawał odkryć? Czy podążałeś krokami pokazanymi w Ewangelii, tych kroków, które mają prowadzić do zbawienia, czyli wyboru świata duchowego, Królestwa Bożego, nie tylko świata duchowego, bo Królestwo Boże to nie tylko świat duchowy, ale Królestwa Bożego. Czy odrzucałeś grzechy, czy starałeś się uświęcać? Czy przyszedłeś jak syn marnotrawny, żeby Bóg był twoim Panem, prosząc Go, aby Bóg był twoim Panem i żeby prowadził cię w życiu, pokazał, co masz robić? Czy przechodziłeś przez te różne ataki szatana? Czy przechodziłeś przez próby, które Bóg cię, przez które Bóg cię przeprowadzał, aby zobaczyć, czy rzeczywiście chcesz Boga w życiu i tak dalej. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.